Kurwa.
Chyba, chyba się obędzie bez wywiadu tym razem. Będziemy jeszcze próbować robić, czy już
Staniecie?
Taki będziesz.
Mam nadzieję, że kondycja ci nie zawiedzie.
Możemy teraz to tu zrobić. Jestem już dosyć wkurwiony na kapelę jebanego kurwa śmiecia, to teraz mogę cię kurwa posłuchać. Kurwa tyle energii kurwa, że kurwa my... Pamiętaj. Runda nasza, bagieta, światło wygasza. Nara.
Chodź Bagieta jeszcze, bo będą jeszcze pytania.
o, jesteś zaskoczony, że tak agresywnie
Słuchaj.
Pewno siły, jak sobie z tym
do ciebie poradzisz?
Powiem ci tak, żeby cię nie rozjebać, to ściągnij mi kapelę z oczu przez cały dzień jutro. Nie będę taki kurwa wkurwiony.
Musisz Jasia do piwnicy schować.
Czy...
Pamiętaj, że jak kapela mnie jutro wkurwi, to dostaniesz jeszcze większy kurwa wpierdol, niż kurwa masz dostać.
Musisz chyba z Jasiem to dogadać.
Jasiu, musimy pogadać, musimy pogadać.
I Patecki dostanie wpierdol jeszcze za Jasia, tak?
No jak będę jutro wkurwiony, to tak. Będzie trzeba, no trudno, I'm sorry, memory kurwa, na kimś się wyżyje.
O kur... <laughs> Pierdolę, Jasiu butem go rzucił. Dobra, Bagieta, Bagieta, spokojnie, bo kontuzję dostanie. Spokojnie, Bagieta, Bagieta, uspokój się. A, kurwa, jebany, jaki on jest. Bagieta! Bagieta, walka jutro. Chodź, Bagieta, spokojnie.
Bagieta, uspokój się.
Spokojnie już, Bagieta.
Jasia, muszę, muszę schować chyba Jasia jutro, nie?
Bagieta, spokój.
To lepiej dla ciebie chyba.
Co tu się dzieje?
Poczekajcie, może do się zważymy, co?
Dobra, zabierzcie bombę.
No, bomba, daj tu wa- wa- walkę stoczyć najpierw Piotrowi.
Panie i panowie, bomba wtargnął na scenę.
Dobra, staniemy. Już jest opanowany.
Piotrek, chodź już.
Piotrek, spokój. Pozycja bokserska.
Pio- Piotrek, chodź, chodź. Dajmy sobie spokój z tym.